W którym państwie żyję? To znaczy, w którym szukam chwały. Jak widać, święty Augustyn mówi, że granica między państwem Bożym a państwem ziemskim nie przebiega na zewnątrz, raczej przebiega wewnątrz człowieka. To, co jest rozstrzygające, to rozstrzygająca jest nasza wewnętrzna postawa, nasze wewnętrzne pragnienia, nasz najbardziej wewnętrzny, prawdziwy punkt odniesienia. Gdzie szukam chwały? I to jest to, o czym Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii. Królestwo Boże nie jest tu, ani nie jest tam. Jak wam mówią, oto tam albo oto tu, to nie wierzcie. Królestwo Boga jest w was i pośród was. Jezus użył takiego słowa i takim oddał go święty Łukasz, że można tłumaczyć na obydwa sposoby. Królestwo Boże jest w, w człowieku albo jest w relacjach między ludźmi. Nie? W relacjach między ludźmi. Ktoś chce, to możecie popatrzeć na sąsiada i zapytać, czy między wami jest przestrzeń, która się nazywa Królestwo Boże. Nie tu, nie tam. W was. Poczytajcie przypowieści Jezusa o Królestwie. Zawsze w przypowieściach Jezusowych Królestwo Boga jest przyrównane do człowieka. Królestwo Boże jest jak siewca, który wyszedł siać. Królestwo Boże jest jak król, który wystawił wielką ucztę. Królestwo Boże jest jak kobieta, która wzięła zaczyn i umieściła w cieście, żeby całe się zakwasiło. Zawsze Jezus porównuje królestwo do człowieka, bo królestwo jest w człowieku. Bóg jest królem w człowieku i Bóg jest królem w relacjach między ludźmi.